Już poruszyliśmy temat brody, poruszyliśmy temat włosów. Zobaczmy tutaj, ile mamy produktów do pielęgnacji i dbania o nasze buty. To jest szczotka do...
To jest szczotka taka przed pastowaniem, do oczyszczenia buta z kurzu, z jakiegoś błota.
Dokładnie.
Ona jest zrobiona ze szczeciny.
Poprzez szczotki do nakładania.
Ta jest do nakładania pasty, więc tak się nią nakładam, jakby smarowuję tę pastę w but tą szczoteczką.
Dokładnie tak. Aż po szczotki do polerowania.
Tak, jak pasta przeschnie leciutko, to wtedy bierze się tę szczotkę i nią się poleruje do połysku.
Jak powiem, że się aż trochę zawiesiłem, bo to jest tak przyjemne w dotyku, że już...
To jest grzywa końska z kolei.
No właśnie, grzywa końska. To jest tak przyjemne w dotyku, że już miałbym ochotę to zabrać do domu i zabrać się za rytuał pastowania butów, ale są też oczywiście szczotki do zamszu, tak? Druciane, jak rozumiem.
To jest szczotka, która ma tylko mosiężny drut, a tutaj mamy mieszankę.
No więc w zależności od tego, jakiej jakości jest nabóg, jak jest mięsisty, my dobieramy do tego produkty, ale to nie tylko włosy, nie tylko obuwie, ale też dbałość o ubrania.
Tak.
No, elegancki mężczyzna powinien zawsze przed wyjściem zadbać o ubranie i to możemy uzyskać również dzięki ręcznie robionym szczotkom.
To jest szczotka ze szczeciny bielonej, ona jest delikatna, także nie uszkodzi tkaniny. Jeżeli jest na przykład garnitur jedwabny albo delikatna wełna, możemy być spokojni, że tu się nic nie stanie z tym materiałem.